Witam serdecznie, nazywam się Bartłomiej Ilcewicz i w imieniu organizatorów tego spotkania, czyli Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana, Stowarzyszenia Przyjaciół Duszpasterstwa Akademickiego Razem oraz Klubu Myśli Swobodnej, witam serdecznie na spotkaniu z panem redaktorem Rafałem Ziemkiewiczem. Myślę, że pana redaktora nie trzeba przedstawiać. Ja może tylko tak krótko powiem. Pisarz, publicysta, dziennikarz, wyraziciel polskiej opinii publicznej, autor książek nie tylko publicystycznych, nie tylko felietonów, ale również znany w wielu kręgach science fiction. I dzisiaj tematem spotkania jest, dokąd zmierza polska demokracja.
Dziękuję bardzo serdecznie za zaproszenie. Dziękuję Państwu za tak liczne przybycie. Trudno jest do Szczecina dojechać, ale jak się już dojedzie, to widać, że warto. Krótki referat wstępny, tak? Bez tego się spotkanie nie obejdzie. Potem czekam na Państwa pytania, ponieważ już są pytania, tak?
Kto wymyślił tytuł?
Kto wymyślił tytuł książki czy spotkania? Spotkania tytuł wymyślili organizatorzy, ja się do tego tytułu odniosę, ale ponieważ pretekstem do tego spotkania jest książka Myśli nowoczesnego endeka, to może słów parę na początku o tym, dlaczego ta książka się tak nazywa. Nie będę opowiadał tego, co w niej jest, bo mam cichą nadzieję, że wszyscy Państwo zechcą ją przeczytać. Może część już przeczytała, bo książka jest od miesiąca na rynku. Mam cichą nadzieję, że w ogóle wszyscy Polacy, którzy czytać potrafią, tę książkę przeczytają, bo powinni, a ci, którzy nie potrafią, to będą mieli audiobooka pewnie jeszcze niedługo. Książka w oczywisty sposób nawiązuje tytułem do książki wydanej sto dziesięć lat temu, fundamentalnej dla polskiej myśli politycznej, myśli nowoczesnego Polaka Romana Dmowskiego. Pierwsze zdanie, i to jest część odpowiedzi na pytanie, dlaczego swoją którąś tam z kolei książkę nazwałem właśnie w ten sposób. Nie myśli pisowca, jakby chcieli różni ludzie, którzy starają się wszystkich przez siebie nielubianych wsadzić w taki, pod taką etykietą zmieścić, nie myśli republikanina, co byłoby jak najbardziej uzasadnione w wypadku tej książki, tylko dlaczego właśnie myśli nowoczesnego endeka. Otóż książka Romana Dmowskiego zaczyna się od takiego zdania. Zacytuję je z pamięci, nie sądzę, żebym wiele przekręcił. Wielu twierdzi dzisiaj, że Polak nowoczesny powinien być Polakiem jak najmniej.
Jedni twierdzą, że w naszych czasach praktycznych myśleć trzeba o sobie, nie o ojczyźnie, u innych zaś ojczyzna ustąpiła miejsca ludzkości. Jeśli słowo ludzkość w tych słowach zastąpimy słowami, słowem Euro, Europa, to proszę zobaczyć, że to idealnie pasuje do dyskusji, które toczą się dzisiaj. Czy do tego tonu ogólnego tak zwanej debaty publicznej, czy tonu mediów, które nam powiadają, że w, jeśli chcemy być nowocześni, to powinniśmy być Polakami jak najmniej. To powinniśmy być Europejczykami, chociaż nie ma czegoś takiego jak naród europejski, ale polskie elity chciałyby, żeby był i przyjmują to za pewnik, że, że będzie, że państwa narodowe to jest już coś skończonego, że to jest jakiś anachronizm, że nikt nie myśli w kategoriach państwa narodowego, że nie warto, że nie wypada, że jeśli chcemy być nowocześni, to powinniśmy być właśnie Europejczykami i myśleć o Europie albo zgoła w ogóle o ludzkości. I też Europa będzie myśleć o nas, a nie państwo polskie, które jest skazane na szczęśliwe roztopienie się w jakiejś większej unijnej konstrukcji. No a jeśli ktoś już na pewno nie nadaje się na Europejczyka, to niech przynajmniej stara się być Polakiem jak najmniej, idąc w stronę przeciwną, czyli szukając sobie tożsamości lokalnej. Niech myśli o sobie jako o Ślązaku, niech myśli o sobie jako o Kaszubie, niech pracuje nad stworzeniem narodu, z, nie wiem, Skarżysko-Kamiennego czy, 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 czy lewobrzeżnego Mazowsza, bo polskość to jest coś, jak to ujmował przed laty pan Donald Tusk, kiedy jeszcze nie był premierem, polskość to jest nienormalność, bo polskość to jest obciążenie, bo polskość to jest jakiś garb, którego się trzeba pozbyć. Takie myślenie, tak jak w czasach Romana Dmowskiego nie znajdowało żadnego potwierdzenia w faktach, tak nie znajduje go żadnego potwierdzenia w faktach dzisiaj. I możemy się skupić nad tych spojrzeniem, dokąd prowadzą te dwie ucieczki od polskości. Ta ucieczka pierwsza w postawę liczę się ja, moja chata z kraja, nie angażuję się w sprawy publiczne, bo mnie zawsze tam wydudkają, bo ja tego nie rozumiem, bo to jest jakieś dla frajerów, prawda? I ta postawa, nie warto myśleć o Polsce, bo dzieją się takie rzeczy, że Polska już nie będzie ważna, ważna będzie jakaś Europa. Ci, którzy liczą na to, że sobie poradzą bez Polski, prawdopodobnie zmienią ten sposób myślenia dopiero w momencie, kiedy zachorują, w sposób poważniejszy, nie taki do wyleczenia, którego wystarcza jedna, dwie wizyty w gabinecie lekarza pierwszego kontaktu. Zdadzą sobie sprawę z tego, że jednak Polski potrzebują, kiedy padną ofiarami przestępstw. Zdadzą sobie ofiarę z tego, że Polski potrzebują, kiedy będą próbowali rozwinąć skrzydła, awansować na jakiejkolwiek ścieżce. Czy to na ścieżce biznesowej, czy to na ścieżce yy, Kariery naukowej, czy nawet kariery artystycznej, w której wydawałoby się niczego nie potrzeba więcej niż tylko talentu do, do sukcesu. Wtedy dopiero zaczyna Polak rozumieć, że jest mu potrzebne państwo, że sam wszystkiego nie załatwi i co więcej, że jest mu potrzebne państwo polskie. Ponieważ w ramach jakiegoś państwa innego on zawsze będzie drugiej kategorii obywatelem. Sami endecy doszli z czasem do przekonania, że droga romantyczna nie jest drogą do odbudowania państwa polskiego. Nie dlatego, żeby negowali ten patriotyzm, tylko uważali, że on niejako wisi w powietrzu. Może przyczyną było to, że endecy wywodzili się przeważnie z niższych warstw społecznych. Roman Dmowski był pierwszym liczącym się przywódcą i myślicielem w historii naszego kraju, który był synem kamieniarza, a nie jakiegoś arystokraty, ani, ani potomkiem szlacheckiego zaścianka. Większość jego przyjaciół też wywodzili, wywodziła się albo z plebsu, albo z bardzo drobnej szlachty schłopiałej tak zwanej, tej, której zaborcy odmówili praw szlacheckich i w ten sposób cokolwiek ożywili ruch umysłowy w niższych warstwach polskiego społeczeństwa. Większość zresztą przyjaciół, towarzyszy ówczesnych Dmowskiego, tak jak on, odebrała staranne wykształcenie w kierunkach nauk społecznych. Sam Dmowski był biologiem. Znali najnowsze teorie socjologiczne i zaproponowali coś, czego wcześniej nie było, myślenie o polskości w kategoriach realistycznych, w kategoriach chłopskiego zdrowego rozsądku zaprawionego zachodnią, zachodnioeuropejską wiedzą, w kategoriach ocierających się zgoła o cynizm. I takie, takie myślenie nakazuje traktować patriotyzm nie jako piękne fiubździu, nie jako farfałkę jakąś, mówiąc językiem staropolskim, nie jako coś, co jest słodkie i piękne, ale niepraktyczne, ale właśnie jako rzecz jak najbardziej praktyczną. Tą, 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 tą siłą, na której narodowa demokracja uznała, że można odbudować Polskę, jest siła samej biologii, siła niezwalczona, siła ludzkich aspiracji. Jest takie zdanie, które uwielbiam cytować, rzucone przez Romana Dmowskiego w jakiejś polemice. Mamy w Polsce wielomilionową rzeszę analfabetów i w nich cała nasza nadzieja. Tak, ponieważ nikt nie chce pozostać analfabetą, jeśli nim jest, a zwłaszcza nikt nie chce, żeby jego dziecko było analfabetą.
Wszyscy analfabeci chcą żyć lepiej. Wszyscy w ogóle chcemy żyć lepiej. To jest niezmożona biologiczna siła. A przypominam, druga połowa wieku dziewiętnastego to był moment, kiedy poziom życia rósł gwałtownie wskutek rewolucji technologicznej. I oto uświadomienie Polakom, którzy chcą żyć lepiej, że potrzebują Polski do tego, żeby żyć lepiej, jest podstawą odzyskania państwa polskiego, odbudowania czy zbudowania z żywiołu polskiego, polskiego narodu. Kluczem do istnienia jest siła, ale skąd się ta siła bierze? Roman Dmowski znowu sformułował tutaj rzecz fundamentalną. Siła bierze się z organizacji. Tylko narody zorganizowane są w stanie zrealizować swoje aspiracje i tylko narody zorganizowane są w stanie być podmiotem w stosunkach międzynarodowych. Wydaje się to bardzo proste, no. Koło też się wydaje proste, jak się już je zna. Ale na tle tego wszystkiego, co w owym czasie myślano i mówiono, były to rzeczy, jak mówię, przełomowe. Nie rozwodząc się nad tym zbyt długo, bo rzecz wymaga książki historycznej, a zaznaczam, Myśli nowoczesnego endeka nie są książką historyczną i to, co Państwu mówię, nie jest treścią tej książki, jest tylko wyjaśnieniem, dlaczego sięgam po tę właśnie metodę sprzed lat stu kilkudziesięciu, która wydawać by się mogła dzisiaj zamierzchłym pomnikiem. Otóż kilkadziesiąt lat stosowania tej metody w praktyce spowodowało, że ze swojej najgłębszej depresji w dziejach, jaką kiedykolwiek Polska miała, właśnie po okresie upadku powstania styczniowego. E, mówiłem tu, zdaje się, o dziennikach Żeromskiego. Jest to znakomite źródło do poznania sytuacji narodu, który jest naprawdę na dnie. Największy triumf, rok tysiąc dziewięćset osiemnasty, był triumfem właśnie nie tylko wojska. Ale ten triumf był możliwy dzięki temu, że rzesze polskich chłopów, potomków tych samych straszliwych włościan tępych, którzy y, opisanych przez Żeromskiego, którzy obdzierali powstańców styczniowych, którzy obojętnie reagowali na odezwy z rządu powstańczego, a wręcz donosili do kozaków, prawda, i współdziałali z nimi w urządzaniu obław na powstańców. Potomkowie tych samych chłopów masowo zgłaszali się do polskiego wojska, masowo pracowali na rzecz odrodzenia państwa polskiego, chociaż oferta, z którą szły wojska sowieckie rewolucyjne, no wtedy jeszcze nie zwane, nie nazywane sowieckimi, z jaką szli bolszewicy ze wschodu, wydawała się idealnie do nich adresowana. Była ofertą adresowaną właśnie do fornali, właśnie do chłopów małorolnych i bezrolnych, ofertą yy, zarzynania panów, dzielenia się ich dobrem. Prawdopodobnie w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym czy siedemdziesiątym ta oferta spotkałaby się z gigantycznym pozytywnym odzewem. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym Ogromna większość Polaków uznała, że woli wolną Polskę niż obiecywaną beznarodową, bezklasową, bezklasowe państwo rewolucyjne, w którym będzie panowała sprawiedliwość społeczna. Nie twierdzę oczywiście, że było to tylko zasługą narodowej demokracji, ale było to efektem pracy, którą właśnie narodowa demokracja podjęła i której wyznaczyła, nadała cały sens. Pracy nad tym, żeby Polacy byli siłą zorganizowaną. dwadzieścia lat ostatnich, które trudno jest uznać za udane, dwadzieścia lat, kiedy nie musieliśmy walczyć o to, żeby państwo polskie znalazło się z powrotem wśród państw wolnych, kiedy można powiedzieć z powodu rozpadu państwa, które nas skolonizowało i z powodu rozkładu międzynarodowych koniunktur Polacy niejako dostali w prezencie szansę, żeby jej nie wykorzystać w sposób należyty. Było, były to dwa dziesięciolecia, w których zmarnowano kompletnie czas niezbędny na osiągnięcie tego najważniejszego celu, czyli na zorganizowanie się, zorganizowanie społeczeństwa. Jeśli zobaczymy państwa zachodnie, jeśli zobaczymy Polskę przedwojenną pod tym względem, to dzisiaj nie przypominamy ich ani Polski międzywojennej w najmniejszym stopniu. Polska międzywojenna kipiała od aktywności obywatelskiej. Była pełna rozmaitych stowarzyszeń, była pełna rozmaitych przedsięwzięć, towarzystw oświatowych, ludowych, samokształceniowych, samopomocowych, spółdzielczości wszelkiego rodzaju, towarzystw artystycznych, gimnastycznych czy wioślarskich. Wystarczy sięgnąć w źródła. Tego wszystkiego nas P R L pozbawił. To wszystko zniknęło i w ciągu ostatnich dwudziestu lat nikt nie pracował nad tym, żeby to odbudować. Dlatego, że państwo, które teraz mamy, powstało niejako wskutek pewnego spisku elit, a raczej w ogóle nie powstało. Jest stale tym samym państwem P R L-owskim, w którym zmieniono godło, w którym zmieniono <clears throat> panującą ideologię i w którym dokonała się taka szczególna wymiana metropolii. Zamiast patrzeć na wskazówki z Kremla i zamiast stamtąd oczekiwać wytycznych, ta sama P R L-owska elita, ochrzczona w swoisty sposób przez grupę ludzi związanych z byłą opozycją, obróciła wzrok na zachód i uważa, że teraz metropolia jest tam.